Cześć, cześć, cześć. Dzisiaj będziemy właśnie robić ćwiczenia z nimi. Do góry, do góry, hop, hop. Dobrze! <laughs> Siad, dobrze, dobrze. Dobra, masz. <laughs> Dobra, ty też, żeby cię nie było. Siad. Do góry. O. Leżeć. Leżeć! Simbulka. Leżeć. I to wszystko masz. Czekajcie, widzowie. W chwilowej przerwie, dobra.
Daj łapkę.
Do góry.
Daj łapkę.
Do góry, dobrze. Siad.
Daj łapkę.
Do góry. Leżeć.
Siad.
Leżeć.
Daj łapkę.
Patrz, Simba. Simbuśka. Leżeć. Leżeć.
A masz jeszcze?
Simba.
Szyneczkę czy ci się skończyła?
No mam.
Co? Daj łapkę.
Leż, leżeć.
Daj łapkę.
Simba.
Simbusia siad.
Uciekła niestety. Teraz nie chcę robić, ale możemy.
Nie masz szyneczki.
Dobra, jestem. Siad, siad, siad. Enzo.
Piątkę pokaż.
Enzo, siad. Do góry. Hop, hop, hop. Dobrze. Masz. No.
A ty miałeś jeszcze?
Siad. Do góry. Do góry. Do góry, Simba. Do góry.
<laughs>
Aha. Ale był, to pokazała do góry.
No było.
Dobra. Jeszcze chcecie jakieś sztuczki zobaczyć od nich? A, on chyba bardzo was lubi, widzowie. Jak widzicie.
Za szyneczkę to pracują nieźle, co?
No. Widzowie, pies, jeśli macie pieska, to chyba wiecie o tym, że za szyneczkę mogą prawie wszystko zrobić. No.
Siad.
A teraz będzie pani pokazywać. <laughs> Ale fajnie się.
Chodźcie. Siad.
Ale się patrzą. A pani?
Do góry, do góry, Enzo, do góry, do góry, do góry, do góry.
Hop, nie mu powiedz, hop.
Hop, hop.
<laughs> Ale Simbulka nie mówiła.
Simbusia, hop.
Elsa to jest szczeniaczek, jak coś. To on wszystkich jeszcze... Bo ona umie dać łapkę, tylko ciężko by mi się nagrało.
Daj łapkę.
To czekajcie.
Aha.
I jeszcze ostatnie parę sztuczek zrobimy z nim.
Daj szynę.
Siad. Do góry, hop, hop, do góry. Do góry, Simbulka. Do góry, do góry.
Do góry. Enzo do góry. Dobrze.
O!
Dobrze.
Jezu.
Hop, hop. Dawaj, hop, hop.
A nie pochwaliłeś go, nie wie, czy to jest dobre.
Ty te. Dobrze, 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 Enzo. Hop, hop. Hop, hop. Dobrze. Hop, hop.
Ale...
Dobrze. Pieski hop, hop. Pieski hop, hop mamy w domu. Chodźcie! Pieski! A, ale mnie gonią! Pieski mnie gonią! Ojejkuś! Ojejkuśkie! Patrzcie! Pieski! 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 Pieski, pieski! Niestety on się tutaj nie dostanie. Pieski! Siad. Do, hop, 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 Enzo hop. Dobra, tym sposobem kończymy ten filmik.